Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pretorskich Opowieści. W tym odcinku zajmiemy się serią Grand Theft Auto i tu opowiem o jednym z trzech protagonistów piątej odsłony gry. Mowa tu o Franklinie. Przed rozpoczęciem tego materiału zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i fajnego komentarza pod tym filmem. No to zaczynajmy. Franklin Clinton to jeden z trzech protagonistów gry GTA V. Jest ulicznym dresiarzem, który wyrasta na groźnego bandziora. A jego historia jest taka. Franklin jako jedyny z trzech protagonistów całe swoje życie mieszkał i wychowywał się w Los Santos w stanie San Andreas. Urodził się w południowym Los Santos w 1988 roku. Wnioskując o jego datę narodzin, to podczas wydarzeń z gry, która dzieje się w 2013 roku, ma 25 lat. Franklin miał trudne dzieciństwo. Nigdy nie poznał swojego ojca, a jego matka była uzależniona od kokainy. Jako dziecko często słyszał historie o tym, jak jego ojciec był brutalny i fizycznie znęcał się nad jego matką, prawdopodobnie powodując, że postanowiła brać kokainę przez ból, którego doświadczała. Ojciec Franklina odszedł od nich, gdy jego matka była jeszcze z nim w ciąży. Uzależnienie jego matki ostatecznie doprowadziło do jej śmierci, gdy Franklin był małym chłopcem. Po jej śmierci chłopak zamieszkał ze swoimi dziadkami od strony matki. Tam Franklin poznał Tonię Wiggins i J.B. Bradshawa. Pomimo ciągłego rozpieszczania przez babcię, Franklin zdecydował się wcielić w rolę ulicznego handlarza. Jedną z jego pierwszych prac była sprzedaż papierosów z Bradshawem. Plan się powiódł, dopóki dziadek Franklina nie przyłapał ich na gorącym uczynku. Według słów Toni, dziadek Franklina ścigał go i Bradshawa po całym południowym Los Santos. Po śmierci dziadków Franklin został przygarnięty przez swoją ciotkę od strony matki, Denise Clinton, i razem przeprowadzili się do domu na Forum Drive, który babcia pozostawiła im w testamencie. Franklin uczęszczał do David High School wraz z Lamarem Davisem, Tanishą Jackson oraz Tonią, ale został wydalony za napaść na nauczyciela z nieznanego powodu. Mniej więcej w tym samym czasie rozpoczął życie gangstera i handlarza narkotyków i zaczął popełniać różne drobne przestępstwa, takie jak kradzieże samochodów i drobne napady na banki z Lamarem.
Podczas pierwszego napadu na bank ukradli 2000 dolarów, ale nie mogli zatrzymać pieniędzy, ponieważ opakowanie barwnika eksplodowało, czyniąc je bezwartościowymi. Franklin pracował także dla lokalnego handlarza narkotyków imieniem Marcus, którego później zabił. Drobne przestępcze życie Franklina dopadło go w 2008 roku, kiedy został aresztowany i osadzony w więzieniu. Po wyjściu na wolność postanowił porzucić dotychczasowe życie gangsterskie i znaleźć legalną pracę. W pewnym momencie Franklin umawiał się z Taniszą, ale rozstali się z powodu śmierci jej brata i jej obawy, że przestępczy styl życia Franklina przyniesie jej krzywdę. Kilka miesięcy potem Franklin wyszedł poza rolę ulicznego handlarza, kiedy on i Lamar rozpoczęli pracę dla armeńskiego biznesmena Simeona Jetariana. Simeon był właścicielem salonu samochodowego, który działał jako przykrywka dla zaciągania pożyczek i wymuszeń, sprzedając samochody ludziom, których na nie nie stać. A kiedy nie spłacali je wygórowanych odsetek, Franklin i Lamar przejmowali samochody. Jednym ze zleceń od Simeona było odzyskanie VJ'a XL od Jimmy'ego DeSanty. Franklin włamał się do willi DeSantów, ale gdy wsiadł do samochodu, okazało się, że w środku był Michael DeSanta, ojciec Jimmy'ego, który celował pistoletem w głowę Franklina. Ten groził, że go zabije, chyba że zawiezie go do swojego szefa. Franklin, nie mając wyjścia, wykonywał jego polecenia, jak wjechanie do salonu. Po tych wydarzeniach chłopak stracił pracę u Simeona. Po utracie pracy w salonie, Franklin zwrócił się do Michaela w sprawie drinka, który ten zaproponował mu bezceremonialnie. Potem Franklin pomógł Michaelowi uratować jego syna Jimmy'ego z jachtu, który ten chciał sprzedać. Później po tym, jak Michael przyłapał swoją żonę Amandę na stosunku z jej trenerem tenisa, Michael i Franklin zaczęli ścigać go do domu Wynot Hulls. Wierząc, że dom należy do trenera tenisa, Michael i Franklin użyli liny z pick-upa do zniszczenia domu. Po powrocie do rezydencji DeSanta, baron narkotykowy Martin Madrazo przybył do protagonistów i ujawnił, że był to dom jego kochanki, a nie trenera tenisa. Ten zażądał, aby zapłacili mu za naprawę domu, która wynosiła 2 miliony 500 tysięcy dolarów. Po pewnym czasie Michael skontaktował się z Franklinem, aby zwerbować go do napadu na sklep jubilerski Vangelico.
który Franklin zaakceptował, ponieważ postrzegał to jako swoją pierwszą lepszą wypłatę i główną okazję do wykazania się. Napad skończył się sukcesem i Madrazo otrzymał swoje pieniądze, a Michael i Franklin podzielili się resztą pieniędzy. Podczas współpracy z Michaelem Franklin poznał jego dawnych wspólników w napadach, m.in. Lestera Cresta, specjalistę w planowaniu informatyki, oraz Trevora Phillipsa, psychopatę z wielkim ego. Franklin, zapoznając się z nimi, zaczął również z nimi pracować. Na przykład Lester zleca mu zabójstwa różnych osób, dzięki którym Franklin dostał wielką willę, a z Trevorem współpracował w skoku na supertajną broń wojskową oraz kradzieży samochodów dla Devina Westona. Franklin brał również udział w skoku na bank Blake Country Savings. Franklin, tak jak pozostali protagoniści, pracowali również dla wielu innych osób, w tym m.in. Devina Westona, który zlecał im kradzieże samochodów, oraz Stevena Haysena, agenta FIB, który zlecał im misje sabotujące konkurencyjną agencję AIA. Zdarzyło się nawet, że Franklin uratował Michaela od gangu Triad, którzy go porwali przez jego znajomość z Trevorem. W końcu trzej protagoniści postanowili zrobić napad na Bank Rezerw Federalnych, który im się udał. Po tamtych wydarzeniach w domu Franklina pojawił się Devin Weston, który potwierdza protagoniście, że narobił sobie dużo problemów u różnych ludzi, u których pracował, i dlatego daje mu trzy wyjścia. A. Zabije Trevora, B. Zabije Michaela, C. Uratuje ich i narazi siebie. Wybór zależy wyłącznie od gracza, ale kanonicznie Franklin wybrał trzecią opcję. Podczas trzeciego zakończenia Franklin kontaktuje się z Lesterem, z którym omawia sytuację, w której się znalazł, ale Lester wpada na pomysł, aby zamordować ich wszystkich wrogów naraz. Dlatego nakazuje Franklinowi udać się do starej odlewni, gdzie ukryli cały łup, a Lester przekazał informację Westonowi i Haynesowi, gdzie jest cały łup z ostatniego napadu. Przybywając do odlewni, Franklin spotkał tam kłócących się Michaela i Trevora. Po przekonaniu ich do niezabijania się i dojścia do porozumienia, trio rozpoczyna walkę wokół odlewni. Po pokonaniu wszystkich napastników protagoniści decydują się sprzątnąć ich wszystkich wrogów. Franklin decyduje się zabić Wayne Chenga, którego ostatecznie dopada.
Po zabiciu swoich celów protagoniści spotykają się u podnóża góry Chiliad, gdzie Trevor przywiózł związanego Devina Westona w samochodzie, którego razem we trójkę spychają do oceanu, gdzie pojazd eksploduje, zabijając Devina. Po tamtych wydarzeniach cała trójka zgadza się zakończyć swój kryminalny związek partnerski, ale obiecują sobie, że nadal pozostaną przyjaciółmi. Po wydarzeniach z gry Franklin otrzymał e-maila od dyrektora generalnego Merryweather, którym dziękuje mu za wyeliminowanie Devina, ponieważ był w stanie odkupić jego udziały w firmie. Franklin potem odebrał telefon od Taniszy, która poinformowała go, że ma zamiar wyjść za mąż i trzymać się z daleka od kłopotów. Po odejściu wszystkich wrogów, trio bohaterów i ich przyjaciele mogą spędzać wolny czas bez ograniczeń. Jeśli chodzi o jego wygląd, to Franklin został przedstawiony jako wysportowany i świadomy mody. Ma 1,85 m wzrostu. Najczęściej nosi niebieską koszulę zapinaną na guziki, ciemnoniebieskie dżinsy i najczęściej nosi parę trampek. Standardowo ma krótką fryzurę typowego Afroamerykanina. Jeśli chodzi o jego charakter i osobowość, to Franklin jest przedstawiany jako ambitny i bardzo chętny do podejmowania nowych nielegalnych wyzwań. W odróżnieniu od innych protagonistów Franklin jest bardziej spokojniejszy i nie wpada szybko w złość. Ma bardzo dobre relacje z ludźmi, z którymi się zadaje, między innymi z Michaelem, którego traktuje jak mentora oraz ojca, którego nigdy nie miał. Oraz ma dobre relacje z jego dziećmi, a konkretnie z jego synem Jimmym, który w charakterze jest do niego bardzo podobny. Jego relacje z Trevorem są różne. Początkowo się nie lubili, jednak z czasem zaczęli się szanować i pomagać. Jego relacje z Lamarem też są dobre. Mimo tego, że często się kłócą, to jednak on stara się powstrzymać Franklina przed przestępczym życiem, sugerując mu zostanie typowym chłopakiem z ulicy. Co do Lestera, to ich relacje są typowo zawodowe. Jedyną osobą, którą Franklin nie trawi, to jego ciotka Denise, z którą ciągle się kłóci oraz nie umie się z nią dogadać. Jeśli chodzi o jego umiejętności, to w odróżnieniu od innych protagonistów Franklin jest najmłodszy. Jest sprawny fizycznie oraz też jest zwinniejszy. Z całej trójki jest świetnym kierowcą. Jego głównym pojazdem jest Buffalo S oraz motor Bagger. Jego specjalną zdolnością jest instynkt kierowcy. Po aktywowaniu jej w pojeździe czas wokół Franklina się spowalnia oraz daje większą swobodę w sterowaniu. Maksymalnie działa to od 10 do nawet do 30 sekund.
W angielskiej wersji językowej głosu postaci użyczył Sean Fonteno. Franklin pojawia się również w GTA Online, ale w tym materiale nie będę o tym opowiadać. Dzięki wszystkim serdecznie za obejrzenie tego materiału. Zachęcam jeszcze do innych moich dzieł na kanale. Dodatkowo zachęcam jeszcze do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz jakiegoś fajnego komentarza pod tym filmem. Więc do następnego spotkania w Pretorskich Opowieściach.